Zrobimy takie podsumowanie dzisiejszego wyjścia, takiego spaceru po lesie. Poczekamy chwilę, żeby troszkę więcej osób weszło. I tutaj już Wam pokazuję dzisiejsze grzybki. Ja jeszcze się rozejrzę tutaj dookoła. O, witam wszystkich serdecznie. Takie podsumowanie dzisiejszego wyjścia na grzybki. Słuchajcie, żeby nikt nie powiedział, że cały czas robię to samo ujęcie na jednym grzybku. No nie ma dużo, ale jak na 20 październik, po przymrozkach, po południu, nie z samego rana, tak jak wychodzą grzybiarze. Także naprawdę jest fajnie.
Słuchajcie, teraz jest godzina 15:37. Tak, dobrze mówię? Dobrze. 15:37. Także na dzisiaj kończymy. Zmienię kamerkę. Okej. Także to są dzisiejsze grzybki. Słuchajcie, jeżeli Wam się podoba ten kanał, różne przygody, wyjazdy, także zachęcam do subskrypcji. Dzięki bardzo za oglądanie. Pozdrawiam gorąco.